Szczęść Boże, kochani, witajcie bardzo serdecznie w ten poniedziałkowy, piękny, cudowny dzionek. Jest dobrze u Was, tak? Jest pięknie, fajnie, radośnie, <laughs> no i git. Ja, kochani, właśnie teraz po adoracji, w wolnej chwili sobie wskoczyłem do kapliczki, do Pana Jezusa, przywitać Go, uwielbiać Go, powiedzieć mu, jak bardzo Go kocham, jak bardzo Mu dziękuję za ten dzień, kochani. No i taka przyszła mi refleksja podczas modlitwy, żeby powiedzieć o tym. Eee, ognisku, kochani, dokładnie. Ognisku. Taki miałem refleksję o ognisku, się takie duże, fajne ognisko gdzieś tam, nie? Ludzie z boku sobie stoją, ogrzewają się, śpiewają, załóżmy, na gitarze ktoś tam gra, nie? Jest ciepło. I kochani, tak samo jest, kochani, z modlitwą, zobaczcie, nie? Nasze życie to takie podobne jest do takiego ogniska, przynajmniej moje, no. Że jeżeli, kochani, będę podkładał do tego ogniska, do, do ogniska trzeba podkładać, żeby się paliło, żeby był ogień, żeby było ciepło. Podkładać trzeba drewno, żeby się paliło, żeby był ogień fajnie, żeby było cieplutko. A jeżeli nie podkładasz, to, kochani, to przygasza, wszystko się przygasa, ten ogień taki malutki płomyczek. Jest, tu się, się robi chłodno, już jak załóżmy, jak jest teraz taka pogoda, ognisko rozpalić, nie? To by było cieplutko, ale jak już nie dokładasz, to człowiek przygasza, przygasza się, przygasza się. Dlatego jest z modlitwą tak samo, jeżeli trwamy nieustannie na modlitwie. Gdziekolwiek, siostro, bracie, jesteś, można zawsze trwać na modlitwie. Zawsze można, ja czasami jak nawet idę na, do, do kaplicy, to drogę jakby pokonuję, no to zawsze to śpiewam sobie do Ducha Świętego, uwielbiam Ducha Świętego, proszę, zapraszam Go. Mam taką też piosenkę, no, pomódl się Miriam, aby Twój syn żył we mnie. Znacie to, nie? Albo Duchu Święty przyjdź, niech wiara zagości. Śpiewam sobie, kochani, no albo modlę się dziesiątkę różańca gdzieś tam w duchu, jak w autobusie, to ustami tam nie poruszam, nie? Ale w duchu gdzieś tam sobie się modlę, nie? Aby czas nie był zmarnowany, kochani, aby ciągle podkładać, aby ciągle podkładać do ogniska, do naszego serca, żeby to serce płonęło, nie? Sami wiecie, czasami jak przychodzi się na adorację, jak się tam przybywa tam różaniec jeden, drugi, tam koronka, jak, jak masz czas oczywiście, nie? Ale w sobotę nie ma, w sobotę nie ma pracy, w niedzielę nie ma pracy, to można poświęcić dłużej, nie? Zamiast siedzieć przed telewizorem, nie? I się stresować i się tam denerwować, prawda? No to możesz mieć radość w sercu, przyjść do Chrystusa <laughs> i czerpać od Niego miłość, radość, pokój. Być przygotowanym, nie? To jest cudowne, kochani, no. Yy, I podkładasz cały czas w sercu się tli ten ogień miłości do Jezusa, ten ogień, który podkładasz tą modlitwą, modlitwą, cały czas modlitwa, na modlitwie trwasz. Gdziekolwiek jesteś, kochani, no. I to jest piękne, kochani, naprawdę cudowne. Słoneczko teraz właśnie wyszło. Yy. I zobaczcie, no jeżeli my trwamy cały czas nieustannie na modlitwie, chodzimy jakby w Bożej obecności cały czas. Modlitwa to jest jakby świadomość tego, że Bóg cię kocha. Modlitwa to jest rozmowa z Bogiem, rozmowa, modlitwa, uwielbiasz Go. Mówisz: Boże, bądź uwielbiony, kochany Zbawicielu, że oddałeś za mnie życie. To ja powinienem być przybity do tego krzyża za moje grzechy. Ale to Ty tak bardzo mnie kochasz, Panie, że Ty, ty, ty poszedłeś na śmierć za mnie. Kochani, to naprawdę, jeżeli Zastanowimy się nad tym, jak cierpi, jakie cierpienie, jak, jak Jezus cierpiał za ciebie, za mnie. To naprawdę, to ja sobie nie wyobrażam, kochani, żeby, no nie wiem, żeby nie mieć serca wdzięcznego takiego naprawdę, żeby być wdzięcznym mu każdego dnia, żeby starać się bynajmniej żyć tak, jak On, On mówi, prawda? Bo wiadomo, jesteśmy słabymi ludźmi, jesteśmy tylko ludźmi, tylko ludźmi, albo i aż. <laughs> I kochani, naprawdę to jest piękne, że możemy prosić Go o pomoc we wszystkim. We wszystkim. On chce nam pomagać, Jezus i Maryja. I to czasami gdzieś my zapominamy o tym, bo szukamy na własną rękę czasami, tak, jakiejś pomocy. I nie zawsze nam to wychodzi, bo uciekamy nie w to, co powinniśmy do kogo uciekać. I stąd, kochani, tyle nałogów różnego rodzaju, jakichś uzależnień, bo nie potrafimy, nie potrafimy zrozumieć tego, że Bóg nam chce pomóc, że to do Niego powinniśmy się zwracać. Do Maryi. <laughs> I wtedy On nam pomaga. A jeżeli my no nie, nie zwracamy się do Niego, no to On nie może ingerować w naszą wolę, prawda? Sam, tylko On czeka, czeka. <laughs> I to jest piękne, że podkładamy modlitwę do tego ognia, jest cieplutko. Stoimy obok siebie, jest nam ciepło, prawda? Zobaczcie, jak takie wielkie ognisko gdzieś tam, nie? Się bywało kiedyś tam, jakby człowiek był młodszy. Wszyscy stoją obok siebie gdzieś tam, nie? Gra na gitarce ktoś tam, nie? I cieplutko jest, i cieplutko jest, kochani. <laughs> I to jest piękne, kochani, no naprawdę, no żeby no nie skupiać się na tych złych rzeczach. Wiadomo, jest trudno, no ale świata człowiek nie zbawi, no. Trzeba się skupić właśnie na swoim zbawieniu, na swoim zbawieniu trzeba się bardziej skupiać, kochani. A Bóg będzie stawiał na naszej drodze ludzi, którym trzeba pomóc. Nic na siłę, kochani, przynajmniej ja tak uważam, nie? Bóg będzie stawiał na twojej drodze ludzi, którym będziesz mógł pomóc. Amen, kochani, no i to jest piękne, no. Ja dziękuję Bogu za wszystko. Staram się być przygotowany na śmierć, jak coś... Każdego dnia człowiek, no, nie z dnia, ani godziny, tak? Staram się być szczęśliwy, nie skupiać się na jakichś złych rzeczach, tylko na dobrych, kochani. Czytam Pismo Święte. Jezus do mnie mówi, no nie troszczcie się zbytnio o to, co macie jeść, co macie pić. Zbytnio się nie troszczcie. Troszczcie się najpierw o Królestwo Boże i Jego sprawiedliwość. Ja to będę powtarzał, bo to jest bardzo ważne, no. A wszystko inne będzie wam dodane. Ech. O, kochani, to jest tak cudowne, naprawdę, no. No czuję w sercu taki pokój, taką radość po prostu, no, żebym... No na adoracji jest, kochani, inaczej, no żywy Chrystus jest, no patrzysz się na Niego i On patrzy się na ciebie, On cię kocha. Chce ci pomagać, chce ci błogosławić, chce ci wylać Ducha Świętego na ciebie, miłość, żebyś się nie bał. <laughs> I cokolwiek by się nie działo, On jest z tobą, Chrystus jest po twojej stronie, bo cię kocha. Bo cię kocha. Maryja cię kocha, niesamowicie Matka Boża cię kocha. Jesteś w sercu Matki Bożej, jesteś oczkiem w głowie Matki Bożej. <laughs> Każdy człowiek jest oczkiem w głowie. Maryja każdego kocha na swój sposób. Każdego człowieka Matka Boża kocha. Jest naszą Matką, Królową nieba i ziemi. Zobaczcie, jak się modlimy. Zdrowaś Maryjo, pełna łaski.
Pełna łaski jest. Niewyczerpane źródło serca jej matczyne jest, nie, jest, niewyczer, jest niewyczerpane. Źródło, które nigdy nie wysycha jej serce. Jest pełne łask. I to jest cudowne, kochani, że my zapominamy o tym czasami, no. Mamy matkę, która nas tak bardzo kocha i wszystko możemy wypraszać u niej, prosić jej, żeby wstawiała się u swojego syna, żeby to ognisko te nie, nie wygasło w naszym sercu, żeby płonął ten ogień miłości do Jezusa przede wszystkim, do Boga, do niej, do naszej matki. I to jest, i będzie dobrze, kochani, no. To jest piękne, no. Ja to się cieszę, no. Ja każd-, każdą chwilę, mówię, znajduję. E, gdzieś tam mam wolną chwilę, to staram się gdzieś szybciutko na adorację, albo tak gdzieś na modlitwę, jak, jak daleko gdzieś jestem, nie? To, tam, gdzie jestem. Cały czas staram się modlić, trwać na modlitwie. No, czasami to jest trudne, no. Bo jeżeli człowiek nie będzie podkładał do, do, do ognia, to nie będzie płonął, nie będzie w nim takiej tej radości, no. Radości z tej miłości, no, Bożej. A trzeba podkładać, podkładać, podkładać. Modlitwa różańcowa i podłożone, i podłożone, i jest pięknie, jest fajnie. Wtedy cierpienie, jak nam takie przychodzi, to, kochani, jest piękniej, piękniej. Jest wtedy łatwiej to wszystko przyjmować, jeżeli żyjesz w łasce uświęcającej. Trzeba być przygotowanym, trzeba żyć w łasce uświęcającej, prosić Boga o pomoc, żeby, załóżmy, ktoś tu jest, może kto dawno nie był spowiedzi, to poprosić Go, pójść na adorację, poprosić: Panie Jezu, kochany Zbawicielu, wierzę w Ciebie, Panie, wierzę, że jesteś, wierzę, że zmartwychwstałeś. Proszę Cię, Panie, o dobrą spowiedź, szczery żal za grzechy. Daj mi zobaczyć własną grzeszność, Panie. Jezus Ci pokaże i pójdziesz do spowiedzi, kochana siostro, bracie. Może cierpisz na jakąś depresję, lęki, jakieś psychozy, jakieś, nie wiem, może ktoś tu jest jakiś w nałogach. Kochani, no, warto jest skończyć z tym raz na zawsze. Jezus Ci pomoże, zawołaj do Niego o pomoc. On Ci dotknie swojego serca, przemieni Twoje serce. I każdego dnia jest walka o to, żeby trwać właśnie przy Jezusie. Każdego dnia. Bo demony też będą chciały Ci odciągnąć od tego. <clears throat> Także no kochani, no zbawienie, ja już nie mogę się doczekać, kochani, naprawdę, no. Nie mogę się doczekać już, kochani, naprawdę, no niesamowicie, życie wieczne z Chrystusem, do końca życia, do końca życia raczej. Nie ma końca. <laughs> Nie ma końca, kochani. Mój umysł taki male-, maleńki jest. To, co ja tam, co ja tam w sercu mogę mieć i w, w głowie. Bez żadnej szkoły, bez żadnej tam nic tam, bez żadnych jakichś tam nauk, nie? <laughs> Ledwo co szkołę podstawową skończyłem. Ale to mówię to, co z serca, to, co ja czuję, to, co ja przeżywam z Chrystusem, to, co ja doświadczam, to, co ja jakby... No bo takie proste serce mam, tak mi się wydaje, no taki prosty chłop, nie? <laughs> Żadne tam jakieś yy, wyszukane jakieś tam słowa, nie? Yy, jakieś tam górnolotne słowa. Nie, nie znam takich słów, tylko mówię to, co czuję, to, co gdzieś w sercu przeżywam, yy, jak mi dotyka Słowo Boże, jak mnie przemienia Słowo Boże, jak mi przemienia Eucharystia na mszy święte, jak mi przemienia Matka Boża, różaniec, modlitwa. No po prostu czuję się, czuję szczęśliwy wtedy, kochani, no naprawdę, no jestem szczęśliwy, no. Co będzie jutro, nie wiem. Ważne, żeby być dziś przygotowanym, bo w każdej chwili mogę gdzieś tam zejść, nie? Z tego świata. No i to jest cudowne, kochani. Cóż ja mogę jeszcze powiedzieć, no.
<laughs> No podkładać trzeba, podkładać trzeba, żeby płonąć w środku, żeby ta miłość płonęła, kochani. Żeby płonęła w naszym sercu, żeby nasze serca były gorące. Nie, żeby właśnie bez modlitwy człowiek zga- jest taki przygaszony, zgaszony, łatwiej jest jakby taki podatny na jakieś takie różnego rodzaju manipulacje z telewizji, jakieś różnego rodzaju, jakieś z internetu, jakieś różnego rodzaju fake newsy, nie? Tak to właśnie się dzieje, kochani. No jeżeli Słowem Bożym żyjesz, to wiesz, komu ufasz. <laughs> Wiesz, bo, bo Słowo Boże jest, ma moc, bo to Słowo jest Boga samego, które jest prawdą. Rozumiecie? Właśnie, ku wolności wyswobodził nas Chrystus, kochani. Ku wolności wyswobodził nas Chrystus. Daje nam sakramenty, Eucharystię, przychodzi do nas, kochani. No, kto spożywa moje ciało, trwa we mnie, a ja w nim, mówi Jezus. Także, kochani, no, pamiętajcie o tym. Bóg was kocha niesamowicie taką miłością, że po prostu to jest, oddał życie za nas, no i tyle. No co tu dużo gadać, kochani, no życie oddać za kogoś to jest naprawdę. I to jeszcze za kogoś, kto źle robi. Rozumiecie, jeżeli Bóg oddał życie za mnie, ja narobiłem takiego syfu kiedyś w życiu, teraz staram się tego robić mniej. Albo w ogóle, albo całkiem. <laughs> Z Bożą pomocą da się, kochani. Dlatego trzeba każdego dnia o to prosić, żeby Bóg oczyszczał. Pokazywał nam, co jeszcze mu się nie podoba. I to jest piękne, kochani, no. Cóż ja mogę jeszcze powiedzieć, no. Chyba to tyle, kochani, no co. Ściskam was bardzo mocno. Pozdrawiam serdecznie. Mam nadzieję, że komuś to pomoże, ta refleksja. Pamiętaj, siostro, bracie, że Jezus tak bardzo cię kocha, niesamowicie. Ja nie mam słów takich, kochani, że no, no nie ma takich słów, które by naprawdę mogły tak naprawdę powiedzieć o, o miłości Boga do ciebie, jak, jak On bardzo cię kocha, jak bardzo czeka na ciebie, jak bardzo chce cię zbawić, jak bardzo chce ci, przygotował miejsce dla ciebie, tylko od nas zależy, czy my to wykorzystamy, kochani. Tylko czy my to wykorzystamy, no. Także ściskam was mocno, pozdrawiam, dobrego dnia, z Panem Bogiem. Pokój, dobro.